Kochani uczniowie, długo się nie widzieliśmy.
A bardzo się już stęskniliśmy.
I do Was kilka słów nakręciliśmy.
Chcemy Wam powiedzieć,
że czas nauki zdalnej
nie jest dla nas wszystkich łatwy.
Jednak pamiętajcie.
Musimy to przeczekać.
Nawet jeżeli nie możemy się doczekać.
Kiedy Was zobaczymy.
Wspólnie wielu wspaniałych rzeczy się nauczymy.
Nowych pomysłów doświadczymy.
I Wasze uśmiechy ujrzymy.
Mamy przed sobą szczególny czas.
Mamy przed sobą świąteczny czas.
Dlatego chcemy Wam złożyć
z serca płynące życzenia
szczęścia, miłości, pomyślności
i wielkiego oddechu od codziennego pośpiechu.
Technicy informatycy oraz e-sportowcy. Niech Mikołaj przynosi Wam pakiety internetowe i będzie tak szybki jak łącze światłowodowe.
Technicy, fotografowie. Niech Wasze zdjęcia świąteczne będą dobrze naświetlone, ewentualnie w Photoshopie obrobione.
Technicy reklamy. Niech wasze głowy będą jak przebojowy spot reklamowy.
Ho, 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 technicy lotnicy! Niechaj Mikołaj najszybciej przyleci do was z prezentami, byście ruszyli w drogę z nowymi skarpetami.
Technicy multimediów i nagłośnień. Niech kolenda zabrzmi w waszych domach, aż będzie można dostrzec, jaka wielka radość płynie od was.
Technicy weterynarii. Tak jak Mikołaj ma mnóstwo uciechy, tak i wy zadbajcie o swoje czteronożne pociechy.
Technicy fryzjerzy. Niech wasza fryzura sylwestrowa będzie wystrzałowa, a w nowym roku z radością spotkamy się od nowa.
Witam Was serdecznie, moi kochani. Mijający rok pokazał, że niczego nie możemy być pewni w życiu. Nie ma stałości. Nie odkładajcie nic na ostatni moment, by powiedzieć bliskim, że ich kochacie. Żyjcie tak, jakby każdy dzień był ostatnim. Cieszcie się nie pieniędzmi, ale i ludźmi i rozmowami z nimi, bo tylko to się liczy. Życzę Wam pięknych, zdrowych, spokojnych i pogodnych świąt. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie.